Andrzej Więcławski Grzegorz Wons, pierwszoplanowa postać serialu Ranczo i filmu Ranczo Wilkowyje, biznesmen, inżynier budownictwa, właściciel firmy budowlano-remontowej. Mąż Krystyny Więcławskiej, sklepowej, ma córkę Weronikę i wnuczkę Zosię. Więcławskiego poznajemy jako człowieka oddanego zarówno księdzu, jak wójtowi. Boi się sprzeciwić któremukolwiek z nich. Dopóki wójtem jest Paweł Kozioł, Więcławski wygrywa wszystkie przetargi w gminie, gdyż jest z nim w zmowie. Odkąd Lucy obejmuje urząd, pod presją z jej strony Andrzej zmienia się w uczciwego biznesmena. Przed akcją serialu Więcławski urodził się w Radzyniu. Studiował budownictwo, najprawdopodobniej na Politechnice w Lublinie. Ukończył studia z tytułem inżyniera. Nie wiadomo dokładnie, kiedy założył swoją firmę budowlaną i przez jak długi czas był w korupcyjnej zmowie z wójtem. W Wilkowyjach pojawił się jako osoba dorosła i początkowo chciał od razu uciekać z powrotem do miasta. Kilka lat przed rozpoczęciem akcji serialu córka Więcławskiego bardzo ciężko zachorowała, a sam Andrzej ślubował w kościele, że jeżeli córka wyzdrowieje, to on wyremontuje wszystkie kapliczki w okolicy. Zawsze kiedy myślał, że już skończył, ksiądz wskazywał mu kilka nowych do wyremontowania. Ten stan rzeczy trwał do piątej serii serialu, kiedy to Lucy dowiaduje się o funduszu unijnym na konserwację lokalnych pomników historii. Ranczo Wilkowyje. Więcławski ma problem, do urzędu gminy wkracza kontrola z Izby Obrachunkowej w osobie Czerepacha, a dawny sekretarz uwziął się, by skompromitować wójta i żadna łapówka nie wchodzi w grę. A jak wiadomo, Więcławski miał tajny układ z wójtem i w najgorszym razie obaj mogą trafić za kratki. Kozioł zaprowadza biznesmena do lasu i przedstawia mu swój zbrodniczy plan – zabić Czerepacha poprzez przejechanie starym polonezem. Więcławski miałby za zadanie zadzwonić do kontrolera i donieść mu, że ukrył w lesie dokumenty obciążające zarządcę gminy. Jednak ten nie chce mieć udziału w morderstwie i potajemnie donosi księdzu o tych zamiarach. Proboszcz przybywa na miejsce i swoją obecnością udaremnia zabójczy plan, przez co wójt wścieka się na nich obu i chce ich w zamian przejechać polonezem. Więcławski z księdzem ledwo uciekają spod kół, by chwilę później ratować niedoszłego mordercę przed utopieniem się w bagnie.